Rywalki, powiedz nam.
Nie, myślałam, że to twoja rywalka, nie? Tak stoicie, to teraz właściwie można...
Moja? Znaczy myślałam, że, myślałam, że Gosia ma blond włosy takie jak ty, poza tym śpiewacie podobną muzykę, więc myślę, że jest twoją rywalką.
No widzisz, jakie masz proste myślenie, współczuję ci go. Natomiast... <laughs>
Mm, bardzo miło.
Justynka, poćwicz trochę jazdę na łyżwach, następnym razem lepiej rozpoczniesz program niż swoje cięte riposty, które na nikogo nie, nie, nikogo nie robią wrażenia.
Kochana, bardzo ci dziękuję, na pewno poćwiczę, ale już twój, kochana, już, już się skończył twój czas.
W związku z powyższym, yy, kochana Gosiu, nasza nowa pani prowadząca chce tutaj zdominować program, natomiast yy, on ją zdominował sam. Yy, Gosiu, yy, bardzo mi się podobało.
Małgosiu.
Powiem ci szczerze, najlepszy występ dzisiejszego wieczoru. Bez kitu, mówię ci szczerze.
Doda, dzięki! <laughs> Kochani,
Sama jestem w szoku, że to powiedziałam, ale staram się być obiektywna i sprawiedliwa. Podobało mi się bardzo, było w punkt, ładnie, przyku- przykułaś moją uwagę. No ale to reszcie powie Tomek.
ale twój czas się skończył, dziękujemy bardzo.
Doda, przyznaj się, podoba ci się nick.
E, Włodku, <laughs> Włodku, punktacja.
Tak.
Włodku, punktacja.
Ja muszę powiedzieć, Gosiu, że twoja propozycja na ten lód i chłód, emocje i e, wdzięk to jest bardzo dużo i nie wiem, czy będzie Renata mówić o kącie prostym. Ja bym był za krągłościami, które zaprezentowałaś. Tylko tyle.
Wow.
E, siedem punktów.
Siedem punktów od Włodka Szaranowicza. Bardzo dziękujemy. Teraz nasza bardzo inteligentna, cała różowa, łącznie ze środkiem, Doda.
<laughs> Jesteś daltonistką jeszcze oprócz tego, że jesteś trochę głupiutka. <laughs> Jestem cała czarna.
Może w środku na pewno, gorzej z zewnętrznością.
Mam czarną sukienkę dzisiaj.
Ja mówiłam o twoim środku.
Sześć punktów, Gosiu!
Sześć punktów dla Gosi.